Siemano widzowie, witam w kolejnym odcinku na Kidowicach. Jak widzicie, mam swój plecak, a inny plecak znikł. Jak wy doskonale wiecie, to ja ukradłem ten plecak i on jest schowany właśnie w tym miejscu tutaj. No mam nadzieję, że tego tutaj nikt nie znajdzie, aczkolwiek jest lipa, ponieważ dowiedziałem się, że powstała policja na Palionowej. Ja wam pokażę tą policję, bo ja mam tutaj lunetę, możemy sobie szybko zerknąć z daleka na tą policję. Patrzcie, wyjdziemy sobie tutaj na balkon i teraz tak, tam jak widzicie, już zlokalizowałem, że jest policja postawiona. Faktycznie mają nawet bezpośredni wgląd do mojej chaty z tamtego balkonu, więc <laughs> nie jest dobrze. I ja nie wiem totalnie, co ja mam zrobić. Przede wszystkim widzowie, łapka w górę i subskrypcja. Im więcej łapek w górę, tym większa szansa na to, że nie odnajdą tego plecaka, aczkolwiek wydaje mi się, że to nie jest najlepsze miejsce, w którym mogłem to schować. I wydaje mi się, że mogło być to lepsze miejsce zdecydowanie, tylko za bardzo nie wiem gdzie. Nie wiem, ja bym najchętniej to ten plecak spalił. A jakbym go spalił, to by w ogóle nie było dowodów, nie? To jest w sumie jakiś pomysł, jakbym mógł go spalić. Dobra, nie wiem totalnie widzowie, co mam o tym myśleć. W każdym razie gdzieś go na pewno dzisiaj będziemy musieli schować i muszę znaleźć lepsze miejsce na to. O!
Halo, Filip.
Co? Co jest?
Jest sprawa, chodź, musimy się schować.
Chodź, chodź, chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół, chodź na dół.
Szybko, szybko, żeby nas nie zauważyli.
Już myślałem, że mi wjeżdżasz na chatę i będziesz mi tu robił rumor, dobra.
Nie, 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 spokojnie, spokojnie.
A co się stało?
Wjazd będzie, wjazd będzie, słuchaj.
Jaki wjazd będzie?
Nie, chodź tu szybko gdzieś na skraj. No tu.
No?
Słuchaj, będzie atak na twój dom.
Jaka tak na to?
Podobno plecak ukradłeś.
Nie, kto tak powiedział?
Deyv.
Ale to on głupoty gada.
No nie wiem, w każdym razie słuchaj, będzie wjazd na twój dom.
No.
Będziemy go przeszukiwać.
Okej. I co mam z tym zrobić?
Nie wiem kiedy, pewnie o 6 rano tutaj wpadniemy, także uważaj.
Aha.
Nie wiem, co z tym zrobisz, czy go ukradłeś, czy nie. Może musisz się go pozbyć, inaczej będzie on zarekwirowany i oddany.
Dobra. Ale ja nie mam tego plecaka. <laughs>
No to już twój problem.
Nie no dobra, będę z tobą szczery, mam ten plecak, patrz, jest tutaj. Tylko ja nie wiem, co ja mam z nim zrobić, stary, no jakby ukradłem mu go, bo on jest...
No pozbądź się go.
Jak ci mam go, co, spalić go, czy go gdzieś indziej schować? Może nie, mam pomysł, stary.
Nie wiem, no.
Schowam go gdzieś, na razie ci nie powiem gdzie. Wjedźcie sobie na chatę, przeszukajcie go, tu już wtedy nie będzie. Ja go gdzieś schowam, później ci powiem, gdzie on jest, znajdziecie go i w dokumentach piszę, że się sam znalazł.
No, zobaczymy, no wątpię.
Że leżał pod drzewem i tyle, zapomniał go gdzieś, zgubił go. Zrobimy z niego debila.
Ale to nie ma nic za darmo, nie ma nic za darmo, taka korupcja kosztuje.
Dobra. Proszę bardzo. Może być?
Co to za waluta? Tutaj są podobno kitcoiny.
No dobra, ale co sobie wymienisz to?
Nie, nie, nie.
Dobra, dobra, to daj mi...
Trzy emeraldy nic nie daje.
Dobra, załatwię ci więcej. Ile chcesz?
No takich emeraldów to jest tak.
Dobra, będzie tak, będzie tak.
Dobra, słuchaj.
Dobra, trzym się i jutro rano szósta wjazd, tak?
Bądź zdrów, nara. Tak, tak. Będzie CBS, antyterroryści wpadną.
Ja nie mogę, dobra, ej, dobra. <laughs> O nie, pierwszy raz będę miał przeszukiwaną chatę. Dobra, widzowie, czekajcie, musimy się zająć tym plecakiem w takim razie. Bierzemy go stąd. Ja muszę w ogóle, najlepiej byłoby, wiecie co zrobić? Czekajcie, ja zabiorę całkowicie stąd tą skrzynkę, żeby jej tu w ogóle nie było. Dobra, bierzemy ją.
Nie, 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 co jest grane? Nie mogę stąd wypłynąć. A, dobra. Okej, murujemy to. Bierzemy tu marchewkę, sadzimy. Dobra, wychodzimy stąd. Muszę schować ten plecak i teraz najważniejsze, gdzie ja go mogę schować? Musimy go schować na pewno poza moją chatą, tak żeby nikt nie wiedział, że to jest u mnie. Teraz tak, ten plecak to jest tu, ja swój plecak odłożyłem, więc git. Dobra, i teraz tak, wychodzimy sobie jak gdyby nigdy nic, jest wszystko w porządku. Idziemy i teraz gdzie ja mogę go schować? Ej, wydaje mi się, że najlepiej jak go schowam... Patrzcie, ja wiem, dobra, wiem gdzie go schowamy, wiem gdzie go schowamy. Idziemy tutaj, tu jest kit sklep i tutaj ostatnio powstało takie coś, widzicie? Schowamy to gdzieś tutaj, schowamy to gdzieś tutaj, skrzynkę zakopiemy i może po prostu... Dobra, zróbmy tak, pod posągiem, pod posągiem, pod posągiem. Tu rozwalamy to, okej. I teraz tu sadzamy skrzynkę, łup, jedna skrzynka, dobra. Odkładamy plecak do środka i murujemy to, murujemy to szybko, szybko, szybko. Dobra, nikt mnie nie widział? Dobra, chyba nikt mnie nie widział. Chyba nikt mnie nie widział. Dobra, i teraz na spokojnie idziemy sobie spacerkiem, elegancko, w stronę wioski. Już jest spokój, już jest spokój, nie ma czym się przejmować. Ej, dobra, pierwszy raz mi pały wiadą na chatę, nie? To tego jeszcze nie grali. Dobra, wracamy na chatę i normalnie czekamy. Czekamy w spokoju na to, aż mi policja wjedzie, aż przeszukałem już. Nic na chacie nie mam, dowodów nie ma. Widzowie, proszę też nie mówcie nic nikomu, bo jeżeli się ktoś dowie, to jest lipa. Ale dobra, widzę, że deyv jest u siebie na... Ej, czy on jest u mnie na tym? Czekajcie, czekajcie, bo on... Ja zawsze się mylę, mamy tak blisko siebie te, jak to się nazywa? A nie, jest u siebie, jest u siebie. Ale widzowie, odkryłem ostatnio jedną rzecz, to wam później pokażę. Ale dobra, czekajmy, bo może w każdej chwili tutaj policja wjechać, więc ja...
Policja!
Co jest?
Halo, halo!
Halo?
Otwieraj drzwi!
Gdzie on tam?
Halo, no sam otwórz, ty
To jest napad.
Na ziemię!
jesteś, wiesz... Ała!
Już!
Co ty robisz?
Na ziemię!
Trzeba.
Co ty robisz?
Przeszukanie!
Ała! Co ty masz za paralizator?
To jest przeszukanie, proszę, proszę się nie ruszać, nie ruszaj się.
Przeszukujemy wszystko, proszę pana.
Dobra, stoję, jakby...
Proszę, za mną, za mną, za
Dobra, trzymaj go tam, ja...
Jest...
mną.
Dobra, no idę, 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 ale o co chodzi?
Trzymaj go tam, ja przeszukam skrzynki.
O co chodzi?
Już, szybko, szybko.
O co chodzi?
Stój!
Gdzie jest plecak?
Jakie przeszukanie?
Słucham.
Gdzie jest plecak?
Czego wy szukacie?
Gdzie jest plecak?
Jaki plecak? Ja nie wiem nic o żadnym plecaku.
Nie ma plecaka.
Nie wiem nic o żadnym plecaku.
Nie ma.
Jest, musi być, szukaj, szukaj, kloc.
Nie wiem nic o żadnym plecaku, dajcie mi spokój.
Szukam, szukam. Ale nie widzę.
Przeszukuj tu.
Przeszukajcie ze wszystko, ale ja nic nie mam.
O.
Ale
Dobra, gdzie schowałeś go?
Tam do ściany idź.
dlaczego ten... Ała, no nie bij mnie pałą!
Szukać, panowie policjanci, na pewno tu jest!
A, ja...
Na
No, oczywiście,
Aha!
pewno tu gdzieś go ten
Jest.
oczywiście.
złodziej go wziął.
Przyszedł, przyszedł. To jest naczelny złodziej.
Co?
Go przeszukajcie.
Co? Co?
Go przeszukajcie.
To mnie! To mi skradziono, ja tu jestem poszkodowany.
Co?
Szukać tą chatę.
Założę się, że go gdzieś zapomniałeś, schowałeś go i nie wiesz gdzie.
Tak, tak, tak.
Na pewno, bo on tak ma i później zwala na
<laughs>
Sprawdźmy za
wszystkich.
Dobra,
Na
kamerę, kloc.
masz go jagieł.
wszystkich tak zwala później. Złodziej.
Wszystko.
Tak, tak. Przeszukać, panowie, dokładnie.
Tu go nie ma.
No.
Dobrze, a daj
Długo nie
Wszystko.
co, gdzie?
pożyjesz, złodzieju. Ten na plecach mu sprawdźcie.
No to zobaczymy. Co?
No.
Jaki? Ja nie, a, ja mam na plecach, ale to jest mój plecak, mogę go oddać, mogę go, patrzcie, zobaczcie sobie ten plecak, to jest mój plecak, proszę sprawdzić, to jest mój,
Obserwować go.
Proszę, proszę.
nawet dowód w kit sklepie, można sobie pójść, zobaczyć, proszę ściągnąć z pleców mój plecak, nie zezwalam na noszenie go.
Pokaż mi to.
Ja tutaj patrzę, co jest w środku.
To w środku nic nie ma, ja go jeszcze nawet nie użyłem, to jest nówka, szówka nieśmigany.
No to bardzo ciekawe zeznanie, bo...
Tak? Każdy złodziej tak mówi, że nówka sztuka i jest mój.
No, a mój też był nowy. Pewnie mi go wziął.
Tak?
Ale jego...
Ale paragon, gdzie jest paragon?
Ale nie ma paragonów tutaj!
O!
Proszę
No właśnie.
O!
pójść sobie do kit sklepu, tam są kitcoiny moje, 100 kitcoinów, które zapłaciłem za ten plecak. Jest dowód na to.
No moment, moment, może proszę zielony, zobacz sobie.
Pogadajmy sami.
No, czy to jest twój plecak?
No to nie, no nie wiem, no trzeba zrobić DNA, no trzeba zrobić testy, no przecież on to mógł podrobić.
No to proszę bardzo, proszę go oddać, proszę policja niech sobie go zabierze do testów,
Proszę zostawić go, proszę
Dobra,
sprawdźcie.
zostawić.
To nie jest jego plecak, to jest mój plecak.
zamykamy go czy nie?
Poza tym proszę sprawdzić dowód w sklepie, tam jest dowód na to, że go kupiłem.
Trzeba... Dobrze, dobrze, wszystko wyjaśnimy na komendzie. Zapraszam na komendę. Już.
Da komendę od razu.
Czy od razu mam iść na...
Już.
No, bardzo dobrze.
No dobrze, no dobrze.
Powoli!
Ale proszę do mnie nie strzelać z tego paralizatora!
Na komendę.
Idę, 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 spokojnie, spokojnie, jeszcze na komendzie nie byłem. Ale co to jest za w ogóle, co to są za maniery, ty?
Mam nadzieję, że...
To powinniście wjechać elegancko, powiedzieć, dzień dobry,
Jakim... Proszę iść.
Tutaj.
przeszukamy chatę, a nie tak wjeżdżacie z buta.
Jak najszybciej na komendę, proszę.
Ale macie krzywy napis policja.
Ty masz zaraz będziesz miał krzywy nos.
<laughs> Proszę mi nie grozić! Dobra.
Tutaj stój, gdzie?
Dobra, Dave'a zamykamy.
Gdzie? Ale gdzie tu?
Tu proszę.
Co wy mnie chcecie w areszt wsadzić, jak jeszcze nie macie dowodów żadnych?
Proszę, tu przy drzwi, na białe drzwi. Nie, moment. Przesłuchanie będzie.
Otwarte.
Ale to przesłuchanie w celi?
No.
Wy jesteście normalni?
Proszę otwórz, proszę otwórz.
I proszę tam być.
Dobra, otwieram.
No co wam chodzi?
Dobra, zapraszam.
No ale co wy mnie do aresztu wsadzacie, jak ja jeszcze nie macie dowodów żadnych?
Ja wam zaraz otworzę.
Masz kolegę, spokojnie.
Co mam? Nie chcę tego kolegi, weźcie se go.
<laughs> Dobra, proszę tak, poczekaj, zaraz ci przygotuję całe te.
<laughs> To nieźle, Kloc.
Poczekaj chwilę, moment, poczekaj tam.
To jakiś problem masz?
Nie, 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 po prostu tam jest...
Nie, ja go trzeba poprądzić. Dobra.
Tam jest chyba jakiś system otwierania, a nie
Zeznania, zeznania.
Zeznanie robimy.
kilofem, nie?
Zadajemy teraz mu pytania, dobra.
Dobra, proszę bardzo, ja czekam.
Proszę bardzo.
Ja czekam.
Mów wszystko, co wiesz. Proszę napisać w tej książce, to są dowody w sprawie.
No ale co ja mam tu ale to co, sami zapiszcie, nie?
Tak. To jest oświadczenie.
Ja wam będę odpowiadać, a wy se piszcie.
Po pierwsze, wniosek musisz zrobić o to, żeby...
Jaki wniosek? Ale ja nic nie wnioskuję.
O uwolnienie z aresztu. O uwolnienie z aresztu.
Ja zdaję, ja zdaję, zdanie mówię.
Dobra, piszemy.
Ty se piszesz.
Proszę, proszę bardzo.
No to proszę bardzo, co wiem, no co wiem.
Co wiesz?
No przychodziliście?
Gdzie kupiłeś, o której godzinie, w której minucie i jaka była pora słońca?
Nie wiem, ale co ja myślę, że ja takie rzeczy pamiętam?
Dobra.
Kupiłem plecak, jak poszedłem do kit sklepu, kupiłem plecak.
Nie, to wszystko powinieneś wiedzieć.
Zapłaciłem za niego 100 kitcoinów, ciężko zarobione 100 kitcoinów, które
Ale pierwszy plecak
To kitcoinu, dobra.
zarabiałem od ostatnio, nie wiem, chyba 2 tygodni. Zarobiłem
Zarobku.
miał i tak Dave, więc no to...
W jaki sposób zarabiałeś pieniądze? Proszę powiedzieć.
prowadziłem biznesy z wieśniakami.
Jąka się, jąka się, trzeba to napisać.
Nie, prowadziłem biznesy z wieśniakami. Robiłem z nimi interesy.
Zapisuję.
Co sprzedawałeś? Jakie produkty?
Sprzedawałem dobra materialne takie jak ziemniaki, marchewki, arbuzy, dynie. Wszystko. Handlowałem ogólnie
Dobra, materialne.
Dobra.
żywnością.
Sprzedaż detaliczna.
Wieśniaki brały jak detali, może być detal, znaczy akurat spożywcza, ale okej.
Nie, dopisz tam, że Dave miał pierwszy plecak i już nie ma. I to jest chyba najważniejszy dowód.
Dave miał pierwszy plecak.
Dave, ale to proszę, ale niech on se ma. Co my go to opłaci, że miał pierwszy plecak? Niech se.
No ale miał pierwszy, a ty masz drugi.
No i dobra, ale ty masz kurde kaczy łeb, no i...
No i co, a ty masz tosta i co?
No i
Obraza
Ma ci tata
elegancko już się
policjanta.
prądzić prądem zaraz?
poobrażaliśmy, dajcie mi spokój, już mogę wyjść?
Co? Obraza policjanta w miejscu jeszcze na komendzie.
Tak, tak.
Aha.
Bezczelność nie za granic tego człowieka.
Mhm, tak, oczywiście.
Moment, moment. Dobra, to wszystko.
Ja wam go zamknę na 24.
Akt piąty, dobra. Jak będziesz niegrzeczny, to jeszcze ci na dołek wsadzimy.
No już mnie wsadziliście, to nie wiem.
Haha.
A chcesz coś powiedzieć 48?
No.
Nie chcę tu spędzać 48, bo nie macie żadnych dowodów na to, że jestem winny.
No właśnie. Dobra, słuchaj mnie.
Proszę mnie wypuścić stąd.
My chyba wszystko już mamy na ten moment.
No my wszystko już wiemy, jutro damy ci odpowiedź i widzimy się po prostu jutro.
Proszę bardzo. Wyjazd.
To fajne, fajne.
Co ty robisz? Kloc!
Co?
Tutaj jest inne otwieranie.
Nie ma innego. Dobra, wypadł stąd.
Dobra, on się nie nadaje na policjanta.
Niech cię tu nie widzę.
A.
Dobra, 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 zostawcie mnie. Zostawcie mnie. Dobra, jak będę...
Się zdenerwował.
A oddacie mi mój plecak?
Nie, to jest na razie dowód w sprawie, momencik.
No nie, no i dobra, i ledwo co sobie plecak kupiłem, już go mi zabrali.
Do szuflady go, do szuflady go.
Dobra, widzowie, no nie wiem, to jest jakaś tragedia. Ledwo co zarobiłem na plecak, ukradli mi go i jest totalna lipa, no ale, no nie wiem, dobra, wracamy na chatę. Dobra, widzowie, umówiłem się z policjantem, poszedłem tam jeszcze, żeby w nocy zgadać się z nim na spotkanie. I teraz tak, on z tego co wiem ma czekać w wiosce villagerów, więc ja sobie na spokojnie tam idę, na spacer wieczorny, wieczorny spacer po Kidowicach, idziemy, spotkamy się w wiosce villagerów, on tam gdzieś powinien być i ja mu przekażę wtedy informację, że plecak jest schowany pod pomnikiem patrioty. Mam nadzieję, że oni sobie go znajdą i wszystko dobra. Musimy to rozegrać tak, żeby się nikt nie zorientował, że ja faktycznie ten plecak zabrałem. Na całe szczęście ma wtyki w policji, no i wszystko zostało rozegrane tak, że nikt się nie spodziewa, a w szczególności ten głupi policjant drugi. Dobra, teraz pytanie, w którym miejscu jest ten policjant? Ja nie wiem, gdzie on tutaj będzie na mnie czekać w ogóle. Dobra, musimy przejść się po tej wiosce, gdyby nigdy nic. On tutaj gdzieś powinien być, tylko za bardzo nie mam pojęcia gdzie. Ale dobra, przejdźmy się tu, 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 tu. Halo, jest tu ktoś? Halo, policjancie! Halo! Nie no, nie widzę go tu nigdzie. On tu miał czekać w nocy. Gdzie on jest? Gdzie on jest? Już jestem tu przecież. On tu miał gdzieś być. No nie, wystawił mnie. Wystawił mnie na bank. Wystawił mnie. Nie wiem, gdzie on jest. Nie widzę go. Dobra, czekajcie, ja może się schowam do jakiejś chaty. Tutaj się schowam? Tutaj? Nie będę przeszkadzać, bo to jakiś wieśniak śpi. No miał być w tej wiosce. Gdzie on jest? Gdzie jest ten policjant? Miałem z nim porozmawiać. No już jest noc. W sumie noc się dopiero zaczęła, to jest szansa, że on dopiero zaraz przyjdzie jeszcze. Ale dobra, musimy się schować w jakimś domku, czekajcie, musimy się schować, gdzie byśmy się mogli schować? Schowajmy się u Kowala. U Kowala, bo...
Ej, ej, Kaj leć.
Halo! Dobra, dobra, chodź, chodź tu, chodź tu, chodź tu, szybko, szybko, szybko. Panowie, proszę nie podsłuchiwać, śpijcie se, nie przeszkadzajcie sobie.
Boli ten paralizator?
Kurczę, no trochę powiem ci, że kręci mi się w głowie, po nie do teraz. Ale słuchaj, akcja jest taka. Plecak jest schowany pod pomnikiem patrioty, musicie go tam znaleźć, wmówcie. Ten podsłuchuje. Halo. Nie, no nie bij go. O, a dobra, wykurzył go.
Proszę wyjść.
Dobra, słuchaj, plecak jest schowany pod pomnikiem patrioty. Znajdźcie sobie go normalnie, powiedzcie, że tam, że po prostu leżał tam, że wiesz, że normalnie, że go znaleźliście i że nie wiadomo skąd on się tam wziął, coś tam, coś tam.
Villager nam dał.
Kurde, daj nam spokój, ty. No haczu. Dobra, chodź tu, za domek, za domek, za domek. No i po prostu jak go znajdziecie, oddajcie mu ten plecak, mi później jeszcze nie oddawajcie tego plecaka, że to jest dalej dowód w sprawie, coś tam, coś tam, że niby znowu ja będę poszkodowany. Wiesz, tak żeby się nie zorientował, że to ja ukradłem ten plecak. I wmówcie mu, że to on go zapomniał, gdzieś zostawił. Może powiedz, bo on budował ten pomnik, powiedzcie mu, że zapomniał go tam, jak budował. Pewnie coś tam namotał, dobra?
Dobra, ogarniemy to.
Dobra, więc tam go znajdźcie i najlepiej znajdźcie go nie od razu teraz, tylko gdzieś tam za jeden dzień, za dwa, wiesz.
Wszystko ogarniemy.
Także na spokojnie, żeby on się nie zorientował, że To w ogóle ja, nie?
A co ze szmaragdami?
Aha, no dobra, chodź ze mną. Chodź ze mną. Musimy...
Nie mogę wchodzić teraz do ciebie, bo coś zobaczy nas.
W sumie tak, no nie, dobra, musimy, dobra, umówmy się tutaj za 24 godziny, dobra? Wtedy przyniosę ci całe szmaragdy, wszystko się umówimy, tu ci wszystko przekażę i będziesz miał. W tym samym miejscu, za tym domkiem, dobra?
Dobra. Dobra.
Dobra, patrzymy się, cześć. Co ty zrobiłeś?
Ara.
Dobra, on jakiś paralizatorem w moją stronę jeszcze strzelił, ale chyba nie trafił. Dobra, widzowie, jesteśmy uratowani. Mam nadzieję, że nikt się nie zorientuje, że to ja ukradłem ten plecak.